Lubiszynek to osada w gminie Nowy Dwór Gdański, wieś wchodząca w skład sołectwa Stawiec z liczbą dwustu czterdziestu mieszkańców. Miejscowość leży na szlaku Żuławskiej Kolei Dojazdowej i to dosłownie. Nieczynne torowisko czterometrowe na wjeździe do wsi utrudnia mieszkańcom życie. Zmorą kierowców jest nierówna, zniszczona nawierzchnia torowiska. Mieszkańcy zwrócili się z prośbą o interwencję, ponieważ od dwóch lat piszą pisma, z których według nich nic nie wynika i nie są w stanie nic zrobić. Wysyłali pisma do Pomorskiego Towarzystwa Miłośników Kolei Żelaznych i Starostwa Powiatowego w Nowym Dworze Gdańskim zarządcy torowiska, ale według nich bezskutecznie.
Chodzi nam o przejazd kolejowy tutaj na wjeździe do Lubiszynka. Zgłosiłem pismo do burmistrza o poprawę tej nawierzchni drogi i usunięcie tego przejazdu, nie wiedząc, że ten przejazd należy do powiatu. No i burmistrz, gmina udzieliła tutaj, przydzieliła pracowników, poprawili gdzieniegdzie takie zgrubienia większe, żeby tak było w miarę równo. Natomiast przekazał pismo do starostwy, do starostwa, że musi usunąć torowisko i wtedy dopiero gmina będzie mogła dalej zakończyć remont tutaj, żeby ten wjazd był.
Co jest dla Państwa największym problemem? Bo
Mieszkańcy wrzucali najpierw kotły, no cokolwiek, żeby, było, żeby można było spokojnie przejechać, nie zahaczyć. Potem zaczęliśmy układać już jakieś betony, ale to wszystko cały czas siada, te tory wynoszą się do góry, wychodzą gwoździe i no niszczą się samochody. Tu kolega rozwalił całe plastyki, koleżanka no tam akurat pojechała, rozwaliła tłumik, nikt na to nie reaguje. W tamtym roku właśnie przyszło pismo z, z powiatu, że zostanie usunięte to w ubiegłym roku w miesiącach jesiennych i zostało doprowadzono do, do porządku. Tutaj przyszło to pismo. Poszedłem zapytać w listopadzie, co jest dalej robione. Stwierdzili, że nie będą teraz tego robić, bo musi być przetarg, jak będzie robiony chodnik cały tutaj przez na tym torowisku. Nie? Ale to może być aż za trzydzieści lat, nie? Bo tak może być.
Rzeczywiście trzeba na tym przejeździe uważać. Jeżeli ktoś nie zna tego przejazdu, no to jest tak, jak tu koledzy mówią, może go spotkać bardzo nieprzyjemna niespodzianka. Ja myślę, że z tym nie ma wielkiego problemu. Tu jest taki jakiś, nie wiem, troszkę znieczulica czy co, przecież to nie wymaga jakichś wielkich pieniążków, jakichś planów, czegokolwiek. Po prostu przyjść, zrobić, czy nawet pozwolić to mieszkańcom. Wiadomo, czyja droga, czyje, czyj wjazd, czyje tory. Tu nie, nie trzeba żadnych dywagacji, po prostu trzeba troszeczkę chęci i tak naprawdę jak tu stoimy, to wszyscy możemy powiedzieć, nie wiadomo o co chodzi. Przecież to, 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 to na pewno nie o pieniądze, bo to są drobiazgi.
Jeszcze, jeszcze tylko że przerwę.
Mieszkańcy zadeklarowali usunięcie we własnym zakresie torowiska, ale otrzymali również negatywną odpowiedź.
Starostwo nam po prostu tak zrobiło, że my nie możemy w ogóle tego ruszyć, bo to jest ich i koniec. Ale do robienia to nie, to nie jest ich.
Tutaj wygląda tak, że podłożyliśmy sami. Jak byłem, zgłaszałem, że wyjmiemy w końcu to i w tym momencie jak tu się wpadnie kołem, to samochód osobowy nie przejedzie. No to jeden z urzędników powiedział, że jeżeli sam to wyjmę, to może mnie podać do, do sądu, bo to jest kradzież, bo to jest ich droga.
Z naszej strony to jakby nie jest w naszej gestii. Starostwo postanowiło to sprzedać, ma zgodę od konserwatora zabytków. Krótko mówiąc, my żeśmy wystąpili do starostwa z wnioskiem, żeby starostwo zgodziło się na demontaż tego odcinka, tam stu metrów w sumie w jedną i w drugą stronę. A starostwo odpowiedziało, że w związku z tym, że linia ma być całkowicie zlikwidowana, to chcą to zrobić za jednym zamachem poprzez przetarg. Czyli krótko mówiąc, wszystko ma być zdjęte od razu, więc nie zgodzili się na to, żeby to zdemontować.
Według starostwa sytuacja trwała tak długo, bo linia ma być całkowicie zlikwidowana i chcieli to zrobić od razu w całości. Niezbędne do tego było ogłoszenie przetargu i wymagane procedury, jednak biorąc pod uwagę prośby mieszkańców, starostwo zajmie się tematem najszybciej jak to możliwe.
Sprawa tego przejazdu kolejowego no jest mi o tyle znana, że zarząd zajmował się tym, miała być kompleksowo rozwiązana przy demontażu tych szyn kolejowych, natomiast z uwagi na to, że no niestety nie spłynęła żadna oferta i powiat jak gdyby ma ręce związane, myślę, że tutaj pan starosta dobrą decyzję podjął i zarząd dróg powiatowych w najbliższym czasie zajmie się tematem i jeśli tylko aura pozwoli, rozbierzemy ten przejazd, spróbujemy go wyrównać, jakąś nawierzchnię zrobimy, czy to z płytią, czy to może uzupełnimy trelinką. Nie jest to wielka sprawa, a nie będzie powiat musiał czekać do kolejnego przetargu. Mamy na dzisiaj mrozy, więc myślę, że w tym tygodniu podjedziemy, obejrzymy. Zobaczymy, co tam można byłoby zrobić. Jeżeli mróz będzie na tyle silny, że nie da się tych szyn wyrwać, spróbujemy jakoś to wyrównać, żeby ludzie nie niszczyli sobie samochodów, a jak tylko aura pozwoli, powycinamy te kawałki szyn i zrobimy tam zjazd na tą drogę.
Problemem spędzającym sen z powiek rodzicom dzieci chodzących do szkoły we wsi jest także niebezpieczny zakręt i brak przejścia dla pieszych.
Tu razem było zgłaszane łącznie z tym przejazdem i chcieliśmy, żeby od razu zrobić właśnie przejście dla tych dzieci. No ale okazuje się, że nie można, bo tutaj drzewa, tutaj to należy, w końcu należy do kolei, do przyjaciół, teraz już potem nie wiadomo sam, już sam teraz nie wiem, do kogo to należy. W każdym razie, że właścicielem działki jest na pewno powiat, nie? Natomiast, no mówię, ze strony z powiatu, no to pan Suszek obiecywał i zrobił pierwszego września, faktycznie poszerzył tam to pobocze, zebrał, żeby te dzieci chodziły, no ale to jest chwilowe dosłownie, tak? Bo tu jest naprawdę coraz większy ruch, bo jeździ dużo ciężarówek ze zbożem i to wszystko się na pobocze nanosi, także to długo też nie wytrzyma, nie? Ale to jest tylko poszerzenie, które, no kwestia, podejrzewam, Około roku przy takim natężeniu ruchu to się z powrotem za, za ten, tak? Także, no i tym bardziej to jest równe, płaskie, także tutaj samochody ciężarowe też tak, dziecko też nie odskoczy, bo no, skoczyć do takiego rowu.
Przy okazji poprosiliśmy dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych o wypowiedź na temat niebezpiecznego przejścia dzieci do szkoły, co można zrobić w tym zakresie i jak pomóc mieszkańcom.
Nie możemy budować z naszych pieniędzy nowych chodników, bo na to potrzebne są dokumentacje projektowe, uzgodnienia i pieniądze zabezpieczone w budżecie powiatu, bo każda nowa rzecz, czy to droga, czy chodnik budowana, wymaga dokumentacji projektowej, zgody na budowę lub zgłoszenia przynajmniej. Sprawa tego miejsca z przejściem dla pieszych jest nam znana, natomiast niewiele możemy tam zrobić w bieżącej sytuacji, jeśli chodzi o bieżące utrzymanie. W ubiegłym roku ścięliśmy pobocze, które tam kruszywem zostało wysypane i praktycznie poszerzyliśmy, udostępniliśmy dzieciaczkom to miejsce, gdzie bezpiecznie mogą poza krawędzią jezdni przejść na wysokości przystanku autobusowego. Tam kłaniałoby się przejście dla pieszych. Powinna być zrobiona nowa organizacja ruchu, gdzie powinno się sprawdzić, czy to bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o drzewa, nie zasłaniałoby tego przejścia dla pieszych, żebyśmy nie narobili jeszcze gorszych rzeczy.
Bo tam jest bardzo duży zakręt.
Jest owszem, dlatego, dlatego do tego by trzeba podejść tak no, z rozwagą i to nie jest tak, że przejścia dla pieszych można robić wszędzie, bo czasami malując przejście dla pieszych w niewygodnym miejscu, bardzo niewidocznym, możemy zrobić gorzej niż było do tej pory. Kierowcy pewni jadą, czy piesi przechodzą również pewni, no i do zdarzenia niedługa droga.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.